Halo, halo, cześć kochani, słuchajcie, to jest naprawdę very special, very special, specjalne nagranie, bo okazuje się, że spełniła się moja przepowiednia. Jeśli dobrze pamiętacie, dla tych, którzy obserwują mój kanał, jakiś czas temu podczas wizji na żywo powiedziałem o wielkim wybuchu. Miałem odczucie wielkiego wybuchu i padło bodajże słowo Świnoujście. Ja nie pamiętam w tej chwili dokładnie, ale padło to słowo Świnoujście, po prostu gdzieś pojawiło się jako taki niepokój. Ja się tym niepokojem z wami podzieliłem. Co się okazało? Co się okazało? Niedługo potem okazało się, że na dnie Świnoujścia, tam w Świnoujściu, na dnie leży gigantyczna bomba z czasów II wojny światowej, którą mają rozbrajać. Okazało się, że ewakuowano ludzi z miasta. Okazało się, że to jest jakieś potężne przygotowania po prostu i że to jest takie zagrożenie, bo to jest jakaś bomba, która nie wiem, czy tam 10 czy 100 ton ważyła, jakiś potwór z II wojny światowej i była to operacja na skalę światową. Słuchajcie, co się stało. Otóż przed chwilą dostałem po prostu powiadomienie od któregoś z Was, tak? Dostałem linka i przeczytałem, oczywiście ta bomba wybuchła. Saperzy twierdzą, że było to wliczone oczywiście w ryzyko, czy w proces rozbrajania tego wszystkiego. Ważne jest jakby co nastąpiło. Ona nie została zdetonowana, ona wybuchła. Wybuch był odczuwalny w całym ponoć mieście. Było to drgnięcie, było odczuwalne, bomba po prostu huknęła. Było to niby wliczone w ryzyko, tak, ale raczej liczyli na to, że ją rozbroją i ewentualnie gdzieś tam daleko zdetonują, tak jak to robią zazwyczaj. Niestety bomba wybuchła. Co najważniejsze w tym wszystkim, muszę powiedzieć jedną rzecz. Na szczęście nic nikomu się nie stało. Był tylko huk, ok? Na szczęście skończyło się tylko hukiem. Teraz będą sprawdzać oczywiście, czy dno nie zostało uszkodzone, czy nie powstały jakieś tam dodatkowe uszkodzenia. Będą to wszystko sprawdzać. Ważne jest to, że huknęło. Czyli spełniła się przepowiednia. I teraz powiem Wam szczerze, takie dziwne uczucia. Uczucia ambiwalentne się pojawiają. Z jednej strony oczywiście fajnie, spełniła się przepowiednia. Z drugiej strony bardzo się cieszę, że nikomu nic się nie stało. To jest najważniejsze. A z tej trzeciej strony jest to przerażające. A co by było, gdyby jednak mimo wszystko skończyło się to gorzej? Natomiast najważniejsze. Spełniła się przepowiednia. <clears throat> I co najważniejsze, nikomu, nikomu nic się nie stało. I tutaj muszę, wiecie co powiem wam szczerze. Wielki, przeogromny ukłon dla saperów, dla specjalistów. Operacja na skalę światową. Po prostu czapki z głów. Ci ludzie powinni dostawać po prostu jakieś nagrody. Ci ludzie powinni być dosłownie noszeni na rękach za to, co robią. Bo teraz wyobraźcie sobie, że zostałoby to pozostawione na jeszcze jakiś czas, przepływałby nad tym statek, zatrzęsłoby i by wyhuknęło, powiedzmy, w powietrze jakiś statek z ludźmi, z ładunkami dodatkowymi.
Ogromny ukłon dla specjalistów. Ogromny, wielki ukłon. Podziękowanie. Dziękuję Wam za to, chociaż jestem z daleka od Świnoujścia. Dziękuję ludziom takim jak ci saperzy, jak ci eksperci, którzy podjęli się tego potwornego ryzyka. Takich ludzi trzeba wielbić, takich ludzi trzeba doceniać, takim ludziom trzeba dziękować. Dlatego mam do Was wielką prośbę. Pod tym wideo chciałbym, żeby każdy z Was napisał kilka słów pod adresem tych saperów. Coś jak dziękuję za poradzenie sobie z tą paskudną bombą. Dziękujemy. Napiszmy to gdzieś, dobrze? Napiszcie pod moim wideo. A jeśli nie lubicie mnie, jeśli nie lubicie mojego wideo, ok? To napiszcie to gdziekolwiek. Na Facebooku i tak dalej. Niech ta wiadomość rozejdzie się po świecie, że są ludzie, którym warto podziękować za to, że ryzykują swoje życie, aby ratować życie innych. Dobra, dziękuję Wam bardzo serdecznie. Spełniło się. Cieszę się, że się nic nie stało. To jest najważniejsze. I pozdrawiam Was bardzo serdecznie i będę dzielił się dalej swoimi wizjami. Jakiekolwiek by one nie były. Po prostu będę się z Wami dzielił, bo uważam, że warto. W tym momencie powiem szczerze, że uważam, że warto. Że warto. Po to, żeby choćby dowiedzieć się, że wizja nie jest tak straszna zawsze, jakby się wydawała. Nawet jeśli się spełnia. Najważniejsze, nic nikomu się nie stało. Wszystko jest dobrze. Będą tylko sprawdzać, czy jakieś tam uszkodzenia nie powstały, ale to są sprawy, z którymi można sobie poradzić. Pozdrawiam Was, kochani, i proszę Was, podziękujcie tym ludziom. Podziękujcie tym ludziom, dobra? Dziękuję Wam też serdecznie za to, że jesteście, kochani. Do zobaczenia, do usłyszenia. Już w piąteczek spotykamy się na zwyczajowym live'ie o 9:30. Dobra? No, cześć.